Witam serdecznie. Trochę zważając, czy mam wszystkie guziki zapięte i jak trzymam ręce, a tak naprawdę kompletnie na to nie zważając i pozwalając sobie być sobą, zapraszam wszystkich, którzy w końcu chcą być sobą, poznać swoją prawdziwą tożsamość czy przypomnieć sobie, kim są, na kolejny webinar dwudziestego ósmego października, piątek, osiemnasta dwadzieścia pierwsza. Webinar pod ważnym tytułem Iluzja śmierci i Bramy Życia. Często w czasie naszych spotkań i rozmów pytacie mnie, czy ta dawna tradycja, linia żeńska lub ktokolwiek dogłębnie odkrył tą wielką tajemnicę, wielki sekret, ten sekret, któremu każdy z nas kiedyś stanie u tak zwanego kresu nieskończoności. Tak, wbrew temu, że śmierć, samo słowo wydaje się tak przerażające i budzi lęk, ten sekret był znany, był znany ludzkości, został nam skradziony i przez to wpędzono nas w pewien szczególny, potworny lęk i pewien szczególny dramat. Dramat, który dotyczy może nie tyle tego, co nas spotka u kresu życia, bardziej ten dramat, zauważcie Państwo, dotyczy nas wtedy, kiedy ktoś bliski odchodzi, kiedy tracimy pewien rodzaj połączenia, który nazwany był portalami, portalami zewnętrznymi lub bramami życia i nieśmiertelności, tracimy też kontakt całkowicie z tymi, którzy odchodzą. Ale co jest początkiem tego dramatu? Gdzie to wszystko się zaczyna? Co jest tym, co jest taką wielką, wielką dla nas tajemnicą? Dlaczego nie sięgamy poza to, co jest zasłoną między życiem a tym, co nazywamy śmiercią? Dawniej było to tylko przejście. A więc dla tych wszystkich odważnych, którzy chcą sobie przypomnieć właśnie bardzo, bardzo blisko tego okresu, kiedy obchodzone są te święta od dawna związane z duszą, śmiercią, tymi, którzy odeszli, a więc to, co było celtyckim czy irlandzkim Samhain, co zostało przeniesione, skomercjalizowane, czy chcę Państwu pokazać, całkowicie zmierzone jako Halloween, to, co jest Dniem Wszystkich Świętych, zmarłych, zaduszkami czy dziadami, jak zwykle. Kiedy obierzemy to wszystko z warstw zewnętrznych, kiedy zobaczymy, że śmierć jest jednym ze sposobów potwornej manipulacji nami, nie tylko jako lęk przed śmiercią, ale manipula- manipulacji w momencie przejścia, być może uda nam się tu za życia rozwikłać tą zagadkę, a po prostu sobie ją przypomnieć. Jeśli powiemy, że śmierć jest iluzją, Jest to tak naprawdę, kiedy pozostaniemy w umyśle, marne pocieszenie dla nas wszystkich. Ale kiedy wspólnie staramy sobie przypominać, kim jesteśmy, czym są bramy życia i nieśmiertelności, dlaczego to znów związane jest ze światem uczuć, ze światem serca, a w końcu dlaczego tajemnica odrodzenia, zmartwychwstania i nieśmiertelności znów związana jest z pierwiastkiem żeńskim, kobietą i świętym świętych w świątyni kobiecego ciała. A więc dla tych wszystkich, którzy chcą sobie przypomnieć, kim jesteśmy jako istota nieśmiertelna, na jakim poziomie to nieśmiertelność tak naprawdę ciągle istnieje i nigdy, nigdy nie było czegoś takiego jak śmierć, jak przełamać tą iluzję. Dla tych wszystkich wspólne spotkanie dwudziestego ósmego października w piątek, Iluzja śmierci i Bramy Życia. Zapraszam.